Witam serdecznie w takim razie na szkoleniu, które pani Barbara zaproponowała, byśmy przeprowadzili w związku z tym, że mamy no, wiosnę, a właściwie takie, takie, takie przedwiośnie, ta wiosna się nam rozpoczyna i pewne, i pewne zagrożenia właśnie związane z tą naturą występują. Na szczęście udało nam się, że żadnych powodzi, choć tutaj w naszym okresie rzadko, rzadko się zdarzają te, te, te powodzie roztopowe, no ale jest taka szansa. W związku z tym przygotowaliśmy takie, taką prelekcję, właśnie tak, temat na slajdzie Gwałtowne Oblicza Natury, no i mamy kilka kartek filmów. No myślę, że większość Państwa mnie zna, kto nie zna, nazywam się Jakub Cieciura, jestem strażakiem Państwowej Straży Pożarnej w funkcji dowódcy zastępu. Jestem również ratownikiem medycznym. Mam przyjemność też dla, dla Państwa, dla Akademii Seniora raz w miesiącu przeprowadzać takie właśnie szkolenie z zakresu ratownictwa. Myślę, że będziemy to kontynuowali. W najbliższym czasie będziemy, będziemy działali już tak teraz troszkę bardziej praktyc-, praktycznie w tych takich czynnościach, w tych czynnościach, które mogą się przydarzyć. Trochę teorii przerobiliśmy, natomiast no, praktycznie musimy rozpocząć kolejny, kolejny etap. Przygotowałem dla Państwa tematykę, która na początku jest związana ogólnie z zarządzaniem kryzysowym. No i tutaj przedstawimy parę, przedstawię parę definicji właśnie związanych, związanych z tym zarządzaniem, z tym zarządzaniem kryzysowym. Jeżeli chodzi o system zarządzania kryzysowego w Polsce, tak jak powiedziałem wcześniej, jest, jest pewna hierarchia, rozpoczynając, rozpoczynając oczywiście od tego naj, najniższego szczebla, od samorządu, czyli od gminy, gdzie takim organem wykonawczym jest wójt, burmistrz lub prezydent danego miasta. No i ta osoba, która właśnie kieruje tym samorządem lokalnym, ma do dyspozycji gminny zespół, tak jak tutaj napisane, no Państwo może troszkę słabo, słabiej będziecie widzieli, gminny zespół zarządzania kryzysowego, który jest powoływany przez burmistrza odrębnym zarządzeniem, natomiast ma do dyspozycji również Centrum, Gminne Centrum Zarządzania Kryzysowego, które nie jest, tak jak powiedziałem, przez całodobowo czynne, tylko jest powoływane w określony sposób. Natomiast już na etapie, na szczeblu Powiatowym, wojewódzkim czy rządowym te centra są dwudziestoczterogodzinne. W Nowym Sączu na ulicy Jagiellońskiej w Starostwie Powiatowym od godziny siódmej trzydzieści do godziny piętnastej trzydzieści są osoby, które przyjmują ewentualne zgłoszenia związane właśnie z zarządzaniem kryzysowym. Natomiast od godziny piętnastej trzydzieści do godziny siódmej kolejnego dnia funkcję tą przejmuje stanowisko kierowania komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Nowym Sączu, czyli potocznie ten numer dziewięć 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 i wtedy ta funkcja jest przejęta. No i czym jest ta wichura? Wichura jest to silny wiatr, który wieje powyżej siedemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę, ale poniżej stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Może powodować przede wszystkim to, że będą, że będą łamały się drzewa i będzie uszkodzony, uszkodzona infrastruktura techniczna. Powyżej, powyżej stu dwudziestu kilometrów mówimy już o huraganie, czyli o silnym, porywistym wietrze wiejącym z prędkością powyżej stu dwudziestu kilometrów na godzinę, który sieje spustoszenie, łamie i wyrywa drzewa, niszczy budynki, powstaje w wyniku opadania chłodnych mas powietrza i zderzenia się frontów atmosferycznych. No i widzimy tutaj, e, osoba walczy z wiatrem. Myślę, że czasem też Państwo mieli do czynienia e, z tą wichurą. Ja na przykład kiedyś, jak byłem, byłem e, na działce, była taka sytuacja nad stacją, myślałem, że jedzie pociąg. E, coraz głośniej, coraz głośniejszy był taki dźwięk, byłem przekonany, że jest to pociąg, a tu nagle przyszła, e, przyszedł e, no, bardzo silny wiatr, że nie potrafiłem ustać. Musiałem się zapierać silnie nogami, trwało to może trzydzieści sekund i nagle doszło do sytuacji takiej, że blaszak, e, czyli ten garaż blaszany został uniesiony, obrócił się o trzysta sześćdziesiąt stopni, upadł i po ulicy Ogrodowej został e, porozwalany. No, taka sytuacja miała, miała miejsce. Na własne oczy widziałem, poczułem zresztą tą sytuację, e, także no naprawdę należy zwracać na to uwagę. No i tu mamy jakieś zdjęcie z ostatniego czasu właśnie, jeżeli chodzi o, nas, o nasz cmentarz, e, cmentarz z Muszyny, gdy to drzewo uszkodziło kilka tych pomników. Pięć, akurat byłem na służbie w ten dzień, gdy, gdy, sił, gdy te silne wiatry były, no troszkę tych zdarzeń właśnie związanych z tymi wiatrami występowało. Tu będziemy jeszcze mieli zdjęcie z kościoła w Leluchowie, gdzie, gdzie też te drzewa, gdzie też drzewo uszkodziło część dachu, o którym wspomniałem. Także, także są, były sytuacje przeróżne. Ja na przykład byłem na zdarzeniu w tym dniu w Muszynce, gdzie na wieży kościoła Urwał się krzyż, no i zawiózł na instalację odgromowej, no i należało go ściągnąć. Niby proste, błahe sytuacje, no ale w przypadku właśnie tych silnych wiatrów te sytuacje mogą być niestety, ale, ale niebezpieczeństwem dla osób, które gdzieś tam udzielają e, pomocy. No i jak zachować się podczas e, tych sytuacji, tych sytuacji niebezpiecznych, podczas tych wichur, e, huraganów, tornad, które no niestety, ale też coraz bardziej się, coraz do nas niestety coraz bardziej się zbliżają, bo słyszymy, że gdzieś na terenach płaskich nawet dochodzi do takich delikatnych, ale jednak do tornad. Nie obserwuj niebezpiecznych zjawisk pogodowych w czasie nawałnicy, nie podchodź do okien i drzwi, czyli staramy się nie wychodzić gdzieś na zewnątrz, żebyśmy nasze ciało nie uległo gdzieś jakiemuś uszkodzeniu, jeżeli będzie jakieś elementy będą właśnie fruwały, uniesione przez, przez masy powietrza. Jeżeli jesteś w budynku, w centrum huraganowego wiatru lub trąby powietrznej, usiądź pod ścianą nośną z daleka od okien i drzwi, najlepiej na najniższej kondygnacji, na przykład w piwnicy. Jeżeli bardzo silny wiatr, silny wiatr lub intensywne opady deszczu zaskoczą Cię podczas podróży samochodem, najlepiej nie kontynuuj jazdy, zatrzymaj się, poszukaj bezpiecznego schronienia. Nie zatrzymuj się, nie parkuj samochodu pod drzewami, słupami i liniami energetycznymi. Pamiętaj, że wysokie elementy doskonale przyciągają, przyciągają wyładowania atmosferyczne i najlepiej, aby nie przebywać podczas burzy w ich pobliżu. Czyli no, też musimy zachować te zasady właśnie związane z przy, przy, jeżeli przebywamy chociażby właśnie w samochodach, jedziemy gdzieś trasą. Czasami, jeżeli na przykład wyjeżdżamy z lasu i mamy otwartą przestrzeń, może dojść do sytuacji takiej, że nasz samochód zostanie, zostanie e, przez wiatr zepchnięty. Ja na przykład miałem e, takiego pecha, że jadąc e, dwa lata temu na wakacje, e, przejeżdżając przez Węgry, no, okropna była burza, okropny był wiatr. E, na autostradzie e, tam ta odległość od, od, od jednej stacji benzynowej do drugiej była bardzo, bardzo duża. E, bardzo były trudne warunki. Natomiast gdy wracałem, e, wracałem jadąc przez noc, po około stu kilometrach na autostradzie było ograniczenie prędkości do czterdziestu kilometrów na godzinę, z tego względu, że był tak silny wiatr. Żona, z którą, która, która siedziała obok mnie, spała i kilkukrotnie w nocy, znaczy kilkukrotnie się budziła, ponieważ tak silny wiatr oddziaływał na samochód.
Nas przestawiło nas Wartburga, nam przestawiło dosłownie na drugą jezdnię. Do, Mu- do Muszyny żeśmy jechali na tej równi sandomierskiej.
Dokładnie.
No wjechaliśmy, dosłownie nas przesunęło wiatr. I, przepraszam, mogę coś powiedzieć?
Jak najbardziej.
Właśnie łódka nam się na Mazurach, nie nasza, bo akurat myśmy byli dalej, ale wywróciła się łódka, myśmy uratowali nasza załoga. A wie pan, co się utopiło? Wszystkie kapoki.
<laughs> A no właśnie.
Wszystkie, bo tam były te nasiąknięte, wszystko, ludzie byli uratowani i właśnie cały czas mi to przypomina. W czasie burzy właśnie.
Coś, co powinno y, zapewnić dla nas bezpieczeństwo.
Tak, zapewnić bezpieczeństwo.
Ale to co, nie, nie mieli na sobie tych kapoków?
Dokładnie, bo gdzieś...
Nie, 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 bo to takie...
A no właśnie. Wie pani co, ja jestem z wykształcenia elektrykiem i opracowałem takie siedem przykazań elektryka. I wie pani, jakie jest pierwsze? Włącz myślenie.
Myślę,
Drugie, wyłącz napięcie. Trzecie, zabezpiecz przeciw przypadkowym włączeniu. Ale najpierw włącz myślenie.
Dokładnie.
Jak człowiek nie, nie myśli, no to niestety.
nie myślał, tak, tak, tak.
Zdecydowanie ja...
Jest taka, przepraszam, jeszcze wejdę słowo, taka grupa osób, no może i w świecie, nazywają się perpersi.
Y, oczywiście, bardzo proszę.
To są osoby, no nie wiem, czy takie mają predyspozycje już wrodzone, starają się być przygotowani na każdą ewentualność. Oni zawsze gromadzą zapasy, jakieś konserwy na sto lat, zapas drzewa, wody, wszystko, siekiery, broń jakąś osobistą.
Zgadza się. Szczególnie w Stanach. Tak.
Perpersi, można sobie tam wziąć internet i tak dalej. Są takie osoby. Jeszcze taki przypadek powiem. W Szwecji nie dadzą pozwolenia na budowę domku jednorodzinnego, jeżeli tam nie ma trzonu kuchennego, pieca zwykłego, bo w razie jakiejś tragedii urwie sztachetę z płota i napali i przeżyje. To jest podstawa. A dzisiaj likwidujemy, bo to niemodne, bo to, bo owo i tak dalej. Ja bynajmniej u siebie w domu mam trzon kuchenny, piec chlebowy i tak dalej, i tak dalej.
Bo smog jest. Ja też mam.
Mimo że niemodny, ale...
Gazowe, elektryczne, węglowe.
Ale praktyczne.
Wszystko. Trzy zabezpieczenia.
Prawda? Bo w sytuacjach zagrożenia to będziemy ratowali się przed tymi sytuacjami, tymi, tymi, tą infrastrukturą najbardziej praktyczną i potrzebną.
Trzy zabezpieczenia.